Więc, fani, ogólnie czegoś wy się boicie tych trolli? Co oni wam zrobią? Nic. Nie pokażą swoje mordy, inne rzeczy, poczują się, że oni są lepsi. Czym? Chyba robienie gówno w kiblu. A wy, fani, się boicie ich, nie wiem czego. Ja się nie boję, mam to ich, przepraszam, w dupie. A wy się boicie zalajkować profil nasz, bo są takie, co ma cztery tysiące lajków. Boicie się. Boicie się hejtów. To wierny fan by miał to w dupie i nie zwraca uwagi, a wy boicie się. No, trochę nie tak, halo. Pokażcie im, że się nie boicie. Bo na razie to pokazujecie, że jesteście tchórzami. Taka jest prawda. Bęc.